Zaczynamy oczywiście kolejną ligową ucztę w Premier League. Oczywiście na start Liverpool-Chelsea. Mecz o nic, po prostu kto kogo przegoni w tabeli. Bo Liverpool, jak to Liverpool, start tego sezonu miał totalny. Jak na to przystało, można powiedzieć, no niestety, potęga światowego futbolu niestety no nie za każdym razem będzie się spisywała na najwyższych obrotach. No czasem musi się zdarzyć tak, że no cóż, przegrywamy, no i się zaczyna komplikować sprawa. Oczywiście, można sobie powiedzieć, Premier League zachwyca nas nieprzewidywalnością, szybką grą i szybkością na światowy poziom. Składy na ten mecz zaczynamy od Chelsea. 1 Kepa Arrizabalaga, numer 14, Chalobah 6, Silva 4, Batshuayi 32, Quagliarella 23, Gallagher 5, Jorginho 22, Ziyech 19, Mount 67, Hall 29, Havertz. Skład Liverpoolu to od bramki 1 Alisson 26, Robertson 2, Gomez 5, Konate 7, Milner 7, Thiago 43, Bajcelit 8, Keita 18, Gakpo 11, Salah i 19 Elliot. Graham Potter teraz na ekranach zarówno trener